Dobrze. Tak, idziemy. A tutaj, proszę Państwa, przypomnij mi nazwę pola Pinarosa? Nie. Pinaroka.
Cala Pira.
Cala Pira. Plaża Cala Pira, ale zaczęliśmy stamtąd, a teraz jesteśmy w tej części takiej skalnej, kamienistej. Tutaj te kamienie są bardzo chropowate, są, no przyczepność jest tutaj e, dobra, więc jakoś nie trzeba się mocno martwić, że się tutaj e, poobdzieracie. Można spokojnie tutaj sobie wejść i nie zabierze was. Ja tutaj portki sobie zaraz podciągnę. Wow. Spójrzcie, jaka woda. Rewelacja. Cala Pira. Spiaggia Cala Pira. Takie tutaj, no chyba trzeba powiedzieć, iglaki sobie rosną. Przyroda jest tutaj piękna. Ja już to w kilku filmach mówiłem. Tu jest wszędzie zielono, zwróćcie uwagę. I ta dbałość o to, żeby zabudową nie zniszczyć tutaj tego charakteru, tej dzikości, to jest świetne. Zobaczcie, tutaj wszędzie są domy. Tu, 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 o, wszędzie są domy. Zobaczcie, tylko nieliczne są widoczne. Cała reszta jest skąpana w tej zieleni, jest nią przykryta, nie przebija się przez nią i to jest piękne. A teraz już wchodzimy z powrotem w część piaszczystą. Piasek, zobaczcie. Taka mąka juracka bądź helska gdzieniegdzie.
No cudnie. Naprawdę. Dzieciaki są zadowolone. Mogą tutaj ścigać się z falami. Wow, ale się tu wpada. No, wow, wow. Widzieliście to? Żona Barbara. To będzie bardzo intensywny dzień pod względem takich widoków. Część z nich będzie Państwu przedstawiona dopiero w Polsce, myślę, bo tutaj, jak już pewnie wiecie, z internetem mamy naprawdę przerąbane. W tej miejscówce, w tym Villasimius, gdzie mieszkamy, nie wiem, czy to jest Villasimius nadal, ale chyba tak, w obrębie powiedzmy tego, tego Villasimius. No tam, gdzie mieszkamy, zasięgu telefonicznego praktycznie nie ma. Często w ogóle nie można dzwonić, więc wszystkich, którzy próbują się do nas dodzwonić i, i nie mogą, no to, to przepraszamy, ale no tak to tutaj jest. Zasięg Wi-Fi, to nasze Wi-Fi po prostu nie istnieje w ogóle, stąd opóźnienie, stąd tak mało filmów. Nie, nie rozumiem. Co? Tam. Tak, tam musi lać i niech sobie tam leje.
Ciekawe, czy właśnie nie uciekł.
Może właśnie udało nam się, ale mi się tutaj podoba. Strasznie.
Ale chyba nie ma co przedłużać, ja bym pojechała zwiedzić kolejne.
Jedziemy, tak, jedziemy dalej, oczywiście.
Ale czyściutka woda, nie, Krysia?
Ja chcę się tu wykąpać.
Słucham?
Ja chcę się tu wykąpać.
A ja właśnie też żałuję, że sobie nie wzięliśmy stroju. Bo woda jest superowa. Ale kąpanie możemy zrobić jeszcze dzisiaj, jak się uprzecie. Możemy wziąć stroje.
Możemy, możemy następnym razem, jak będziemy gdzieś jechać, to cały czas mieć stroj w aucie?
No ale przecież tak by wypadało. Ja nie wiem, czy twojego stroju to nie ma tutaj w aucie, ale...
Jest w samochodzie.
Ale jeden, a reszty chyba nie ma.
Ale i tak i tak się spokojnie.
Ale słuchajcie, jak już to
Nie, słuchajcie, na kąpanie to, to wszyscy musimy przyjść i może...
ostatnia plaża, dane, tak na przykład dzisiaj, jak już będziemy już wracać do domu, a nie teraz, bo jeszcze mamy parę miejsc.
Nara!
Tak, tak jest. Dobrze, moja relacja, widzę na Facebook, właśnie weszła. Eee, trwało to tak dobrych piętnaście minut, więc niech to wam zobrazuje, jak tutaj mamy z zasięgiem i z internetem. Ogólnie jest tragedia. Ale taki minus nie przysłania mi plusów w postaci tych widoków, tej zieleni, tej dzikości i tej ciszy, bo tutaj, zauważcie, jesteśmy sami. Na, na większości plaż tak naprawdę jest kilkoro ludzi. Tam mamy dużą, dużą wycieczkę zorganizowaną, to było widać, tam z dziesięć Land Roverów, e, Land Roverów, jak one się nazywają? Defenderów podjechało. I pewnie sobie objeżdżają tutaj wszystkie te piękne miejscówki. I to jest ekstra. A woda, woda aż zachęca, żeby tutaj wejść. Cudowny kolor, zobaczcie. Idealna przejrzystość i czyściutki piasek pod spodem. Taki pewny, tutaj żadnych niespodzianek nie ma. Barbara już jest gotowa. Zabieram czempiony i lecimy dalej, proszę Państwa.
Dobra, idziemy. Klapki brać!
Jeszcze moje klapki!
Dobra, dzieciarnia.
O, patrz, co się tam teraz dzieje.
Gdzie? No właśnie, zdążyliśmy dosłownie. Tak, byliśmy na tym samym parkingu. Tam sobie lewek stał, gdzie, gdzie ten biały Defender.
Widzicie, ile ludzi?
I wcale nie trzeba mieć Defendera, żeby tam wjechać, jak się okazuje.
Chodźcie!
Ale fajnie. A na koniec...
Wiecie co? Ta plaża jest ekstra. No nie? I na tej plaży jesteśmy sami.
No nie, już nie. Chcę tylko umyć klapki.
Dzisiaj tu na większości będziemy sami.
Władek, nie myj tych klapków, chodź.
Dzisiaj wszędzie będziemy przy piachu łazić.
Teraz już nie jesteś.
No tam, no na tej plaży. Ale przed tą ścieżką załóżcie buty, dobra, bo tam może być nie do końca czysto.
Chyba wiem.
<laughs> Ja też wiem.
Ała!
Co się stało?
No znowu zaczyna to.
Chodź, chodź.
Ja nie chcę do domu.
Mm.
Naprawdę nie możemy się zamienić.
Idziemy, idziemy. No strzelam, że z tamtej wieżyczki to też może być cudny widok na tą plażę.
Tylko może ona być zamknięta.
A tam z góry to musi być petarda.
Tam pewnie byliśmy.
No gdzieś tamtędy jechaliśmy.
Chociaż nie, nie jechaliśmy tak blisko tutaj.
Ale nie widzieliśmy chyba tej plaży, no nie?
Nie.
A nie, może ją widzieliśmy.
Nie było wiadomo, czy to ta plaża.
No, nie byliśmy pewni, czy to ta. Tutaj podszedłem do tych ryb w tej rzece.
No.
I oczywiście jak podchodziłem, to wszystkie uciekły.
Pierdolę.
A jak tylko się odwróciłem po kilku minutach czekania, to do góry.
Po, po, po.
Puch, puch, puch.
No. Ale jakieś wielkie to chyba było pamiętacie tam.
No są wielkie, ewidentnie. To, to widać, że są.
Patrzcie, jak tutaj ktoś ma fajny terenik.
No właśnie, właśnie. I zobacz, jaka niska taka parterówka sobie stoi, skąpana, schowana w ogóle, ukryta. No rewelacja po prostu.
No.
I mieszkanie tutaj, taki domek wynajęty, to jest moim zdaniem petarda. Mając samochód i będąc tu poza sezonem, to, to jest miazga.
Aha.
Zobaczcie, jakie piękne kwiaty tu rosną. Piękna sardyńska przyroda Państwu się tutaj kłania.
Siłuję,
Tu trzeba się popatrzeć, odwrócić i jak się, jak się człowiek odwróci, to one skaczą.
to one wtedy skaczą. A poczekaj, aż sobie będziemy stać chwilę, to się nie przyzwyczają i nie...
Nie, nie, ja już tam stałem właśnie. Jak tylko się odwróciłem, to nagle plum plum.
Ale takie olbrzymie tu są na pewno, bo...
Olbrzymki, tak. Ło, ale tu jest pięknie.
Idźmy stąd.
Spójrz, Gawrońska. Poczekajcie, o, dzieciarnia.
Wszyscy są tu gawrońscy.
Słucham? Tak, no przecież wiem.
Wszyscy są tu gawrońscy.
Do ciebie też mówię Gawrońska, nie? Gawrońska to brzmi dumnie.
Coś jest.
Co ci jest? Takie mamy zejście z plaży. Matyśka, nie przeżywaj. Twardym trzeba być, a nie miętkim.
Jakbyś też takie coś miał, to byś
Oj, oj, na pewno. Też mnie obciera i jakoś, jakoś idę dalej. Później ci tam wyrośnie taka grubsza skóra, wiesz? Stwardnieje, jak przy graniu na gitarze. Nic tu nie skoczy? Nie.
Ała!
Chyba nie. No dobrze, to tutaj kończę to wideo. Narka.